Hej, cześć, siemano, Mason, witam was bardzo serdecznie w nowym filmiku z Mason News, czyli serii, która była już jakiś czas temu, ale nie było żadnych fajnych newsów, a teraz naprawdę nagromadziło ich się całkiem, całkiem sporo. Dzisiaj porozmawiamy o śniegu na zawsze, na całym Jorviku, nowych mistrzostwach, nowej funkcji wchodzenia do gry oraz o takich mniejszych udoskonaleniach graficznych bądź dźwiękowych, jakie pojawiły się ostatnio w grze. Ale zanim jeszcze do tego wszystkiego przejdziemy, chcę bardzo serdecznie podziękować najnowszym 5 subskrybentom, którymi są Łukasz Sanwicki, Paulina G, Zoha Horses, Lena Official oraz Żapusta aka Kapusta. A jeżeli to właśnie ty chcesz pojawić się właśnie na tej liście, to bardzo zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, koniecznie z dzwoneczkiem, aby otrzymywać powiadomienia o najnowszych materiałach tutaj na kanale. Możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę, wtedy będzie mi bardzo, bardzo milutko oraz zapraszam was na Instagrama. Przypominam wam jeszcze oczywiście o daily live'ach, jeżeli jeszcze nie widzieliście posta na społeczności, to tam was bardzo serdecznie zapraszam. Ale w skrócie w piątek, sobotę oraz w niedzielę po godzince 16 spodziewajcie się live'ika tutaj na kanale. Bardzo serdecznie zapraszam was do oglądania tego materiału. Pierwszy naprawdę bardzo, bardzo ciekawy temat dotyczy śniegu na całym Jorviku na zawsze, przynajmniej ja tak to rozumiem. Wczoraj Star Stable opublikował na swoim Instagramie ankietę, w której do wyboru mieliśmy, czy chcemy, aby śnieg był nadal dostępny w naszej grze. Pytanie dokładnie brzmiało tak: czy powinniśmy przywrócić śnieg na ograniczony czas? Oczywiście funkcja wyłączania śniegu i włączania by była, więc moglibyśmy sobie regulować, czy aktualnie chcemy, aby śnieg był, czy raczej nie. W mojej opinii to naprawdę byłoby całkiem, całkiem fajne, no bo tak naprawdę aktualnie mamy styczeń, już prawie luty, za oknem śnieg jest, a w grze go nie ma, dlatego wydaje mi się, że taka funkcja byłaby całkiem fajna. Ciekawe, czy byłoby to też w taki sposób rozwiązane, że na przykład w lato też moglibyśmy mieć śnieg, ale wydaje mi się, że tak by nie było. Tylko właśnie śnieg mógłby być od załóżmy grudnia do końca lutego, więc to wydaje mi się, że to rozwiązanie byłoby cudowne. Zobaczymy, co z tego jeszcze wszystkiego wyjdzie, czy SSO jednak będzie coś robiło w tą stronę, czy jednak nie. Najnowszy śnieg w SSO jest naprawdę bardzo, bardzo fajny, bardzo fajnie zrobiony, fajnie się zapada, jest on naprawdę, wydaje mi się, że bardzo dopracowany i wydaje mi się, że gdyby tylko nie to, że postacie i troszeczkę konie zmieniają kolor przez ten shader właśnie śniegu, to wydaje mi się, że ta funkcja byłaby po prostu cudowna. Koniecznie dajcie znać, co wy o tym sądzicie, bo naprawdę wydaje mi się, że tak powinno być, bo tak naprawdę no tak jest. Ale skoro taka ankieta pojawiła się na Instagramie, to możliwe, że po prostu coś będą szykowali. I naprawdę, jeżeli byłoby to do lutego, to ja bym był bardzo, bardzo szczęśliwy, bo w takim wypadku zależałoby mi tylko na śniegu na Jorviku, na wiosce zimowej już nie. Wydaje mi się, że ona właśnie powinna być Tylko właśnie do stycznia, do początku stycznia, bo to jest taka bardziej zimowa wioska, tam też jest to drzewko, pod którym są prezenty, no i te wszystkie sklepy. Co do wyników, 85 osób zagłosowało na to, iż śnieg powinien aktualnie znajdować się w Star Stable, czyli możliwe, że jeszcze w tym roku SSO doda znów ponownie śnieg i znów ponownie będzie on w grze, tylko oczywiście ta informacja nie jest na 100% potwierdzona. Możliwe, że po prostu będą coś takiego kontynuowali w przyszłych latach, ale warto mieć również oczywiście na uwadze to, iż większość osób naprawdę była bardzo zadowolona z tego śniegu. No naprawdę był on zdecydowanie chyba najlepszą rzeczą w tą zimę, która była. Więc wydaje mi się, że SSO jednak doda go już teraz, bo naprawdę było nim wielkie zainteresowanie. W ogóle to było coś niesamowitego, że śnieg znów powrócił do SSO. Więc możliwe, że po prostu albo w tym roku jeszcze go dostaniemy, albo po prostu dostaniemy go w przyszłych latach już na czas dłuższy, czyli będzie on na przykład, tak jak mówiłem, od grudnia do lutego, bądź nawet do marca, więc no zobaczymy, jak to będzie. Ale śnieg wydaje mi się, że powinien z nami nadal być, więc koniecznie dajcie znać, co wy o tym sądzicie, czekam tutaj na wasze opinie, a aktualnie przechodzimy do kolejnego tematu. W najnowszej aktualizacji dostaliśmy opcję ankiety dotyczących mistrzostw, czyli po ukończeniu mistrzostw. Tylko pamiętajcie oczywiście, że musicie sobie zmienić język gry na angielski, bo ja na przykład przejechałem całe mistrzostwa i żadna ankieta mi się nie pojawiła, a naprawdę bardzo szkoda, bo chciałbym ją wypełnić, dlatego jeżeli chcecie ją również wypełnić, to musicie sobie zmienić język gry na angielski, wtedy wam się pojawi. Po dojechaniu na metę nie możecie opuścić grupy, bo wtedy wam się to nie pojawi, musimy czekać do końca i wtedy pojawią nam się pytania do ankiety. Ankieta jest dobrowolna i nie musicie jej wypełniać, jeżeli po prostu nie chcecie. W każdym bądź razie teraz przytoczę wam niektóre pytania, jakie znajdziemy. Oczywiście screeny są z grupy Star Stable Polska, tam bardzo serdecznie Was zapraszam. Linka oczywiście do tej grupki znajdziecie w opisie. Tych pytanek jest 5 i aktualnie zobaczycie je wszystkie sobie na ekranie, będziecie mogli przeczytać i zdecydować, jeżeli to właśnie Wy mielibyście wypełnić taką ankietę.
I szczerze jestem troszeczkę rozczarowany zachowaniem SSO, bo mogli na przykład dać jakieś ankiety dotyczące tego, na przykład, że dlaczego nie jedziemy mistrzostw, bo na przykład odpowiedź mogłaby być, że niektórzy używają nielegalnych programów i dlatego jest to nieopłacalne. Ale oczywiście takiego pytania ani takich odpowiedzi nie dostaliśmy, a szkoda. W mojej opinii SSO powinno poważnie popracować nad mistrzostwami, żeby nie można było ich oszukać, bo na przykład mnie jako zwykłego użytkownika bardzo zniechęcają właśnie takie tutaj zachowania innych graczy, bo tak naprawdę czasami nawet możemy nie dostać tych 200 szylingów ani punktów doświadczenia, bo po prostu mistrzostwa zostaną tak szybko ukończone, że nikt nie dodaje do mety i wtedy po prostu cała grupa przegrywa i nikt nie może wygrać, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo niefajne. I mam nadzieję, że SSO już niedługo zacznie coś w tym kierunku myśleć i działać po prostu, bo tutaj tak naprawdę chodzi o działanie, a nie o myślenie, bo oni myślenie to już powinni mieć dawno za sobą. 21 listopada 2022 roku, moi kochani, SSO dodało coś takiego jak kolejka wchodzenia do gry na serwer. Jak wiecie, niektóre serwery mają naprawdę dużo członków. Jest to na przykład Cookie Wally, na przykład Emerald Forest i ten nowy serwer Unicorn coś, bo nie pamiętam tej nazwy, wybaczcie. W każdym bądź razie właśnie niestety gracze wcześniej nie mogli po prostu wchodzić na ten serwer, nie mogli go sobie zmienić, bo były całe zapchane. A aktualnie SSO dodało coś takiego jak nową kolejkę logowania i jeżeli serwer będzie pełny, to wtedy zobaczymy wiadomość informującą o przeniesieniu nas do kolejki i wtedy będziemy po prostu musieli czekać, aby jedna osoba wyszła i wtedy my będziemy mogli wejść na jej właśnie miejsce. I wydaje mi się, że to jest całkiem fajna inicjatywa SSO, ale moim skromnym zdaniem powinni nadal popracować nad tymi serwerami, bo one i tak nie wyrabiają. Ja na przykład mam bardzo dobry sprzęt i każda gra świetnie działa, nawet Simsy trójka dobrze działają. A SSO naprawdę ma całkiem znaczne spadki klatek w niektórych miejscach. No i wydaje mi się, że jedyną właśnie tutaj przyczyną są te serwery, które po prostu nie wyrabiają. Mam nadzieję, że ten newsowy film Wam się spodobał. Bardzo dziękuję za oglądanie i cześć!